Dzień dobry, na króciutko w poranku, o poranku 9 czerwca. Jestem niestety kompletnie chora, <laughs> ponieważ mój mąż był chory i mnie zaraził, więc leżałam cały czas w łóżku już od całą niedzielę wczoraj, od praktycznie rana, od właściwie może od 12. <coughs> Przepraszam. Dlatego, o, jeszcze zaczął teraz padać deszcz. Tylko na sekundę wyjdę zobaczyć, co tam się dzieje, bo muszę wracać do łóżka, żeby się nie rozchorować na dobre i nie dostać na przykład zapalenia płuc. Chcę tylko pokazać, że rozwijają się kolejne róże i że praktycznie każdego dnia jest coś nowego. Tutaj być może to jest Garden Freund. Tu Oriental Laila, Jazz, Cubana. Chciałam pokazać, że rozwinęła się róża ta niby PIS, a chociaż ja myślę, że one są podmienione. I że rozwijają się kolejne tutaj w tym gąszczu. Tu być taka jasno-żółta. Ja mówiłam, że nie wiem dokładnie, gdzie co wsadziłam. Jedno to była Vanessa, inne by chyba Vanessa Bell, Arthur Bell. Też miałam różę Imogen, tylko niestety nie wiem, gdzie co wsadziłam. Natomiast najpiękniej dzisiaj wyglądają chyba róża debiut, tak jak wczoraj debiut, czyli debiut Noaka i też róża Lampion, która zakwitła w końcu. I tutaj jeszcze kwitną rugozy, Lemon Fizz. O, widzę, że nowość zakwitła. The Lark Ascending, ale niestety deszcz ją zmoczył i nie pokazuje pełnego piękna. A tam z tyłu dalej kwitnie róża wulkanu na pniu i jeszcze pokazuję na koniec moje bez nazwy oczywiście róże parkowe i tutaj róże dinki i kończę, ponieważ pada deszcz, jestem cała mokra, przecież jestem przeziębiona, wracam do łóżka i życzę dobrego dnia. I zakończę widokiem róży lampion, już piąty rok u mnie w ogrodzie. I lecę, bo będę cała mokra i dostanę jeszcze gorszej choroby. Wszystkiego dobrego.